Sally, you've got that look.
Znam ten błysk w twoich oczach.
I was just thinking what a perfect opportunity this was to even the score.
To doskonała okazja, żeby wyrównać rachunki z królową Stephanie.
Stephanie.
O czym ty mówisz?
Which score? Which game?
Two words.
O jeziorze Como.
Lake Como.
Oh, you mean when you took that unscheduled swim after falling into the drink?
Masz na myśli tamtą historię, kiedy wpadłaś do wody? Jadę na własny ślub, złotko.
My way to a wedding, darling. My own. Toodaloo.
I don't think so, honey.
Nic z tego.
Not yet. No, no, not yet.
Really?
Doprawdy? A kto mnie powstrzyma?
And what's going to stop you?
I am.
Ja.
Oh, really?
Czyżby?
Come with me, really.
Yeah?
Chodź ze mną. Po co?
Because I did not come all this way to lose the game to you that easily.
Nie przyjechałam tu po to, żeby tak łatwo przegrać partię.
Oh, let me help you on your journey.
Pomogę ci w podróży.
Bon voyage, Sissy.
Bon voyage.
I was pushed.
Zostałam wepchnięta.
And I think it's time I evened the score.
Czas na rewanż.
Oh, no.
Nie rób tego.
Why not?
Dlaczego?
It'll make quite a splash in the headlines.
Już widzę te artykuły na pierwszych
Sally, Sally.
Before you do anything,
stronach gazet. Zastanów się, zanim zrobisz coś głupiego.
Uh,
Grazie. Oh, and if, uh, if you need any more information, uh, please remember that the phone number is in the press kit.
W razie czego w materiałach dla prasy jest mój numer telefonu.
Grazie, signora.
Ciao.
Ah, wait a minute, wait a minute, wait a minute, just a minute, boys.
Chwileczkę.
I think you may want to stick around because I have something interesting to tell you about.
Zostańcie, bo mam wam coś ciekawego do powiedzenia.
The great and mighty Forrester Creations is about to take the plunge in a whole new direction.
Wspaniały dom mody Forrester zanurzy się niebawem w całkowicie nowe rejony.
So, what do you say, Highness?
Co na to wasza wysokość?
Hmm? Are you ready to rumble?
Gotowa do skoku w nieznane?
Rude, but I can't stand here all day trying to figure out what's on your mind.
Nie chcę być niegrzeczna, ale nie będę tu stać cały dzień zastanawiając się, o co chodzi.
Just tell me.
Oh, it's just a simple matter.
To sprawa honoru.
An affair of honor, a debt.
Chodzi o dług.
Are you saying I owe you money?
Jestem ci winna pieniądze?
Yeah, you owe me a little money.
Owszem, ale nie o pieniądze tu chodzi, tylko o coś, co może cię posłać w odmęty rozpaczy.
But uh, that isn't the real issue here. The real issue is something that I think might send you right down into the depths of despair.
Are you ever going to give it over?
Nigdy nie dasz za wygraną?
No, Stephanie, I'm not.
Nigdy.
And I want you to remember, this is not Como, this is Portofino.
Pamiętaj, że to nie Como, tylko Portofino.
I can't believe you did this to me again.
Nie mogę uwierzyć, że znów to zrobiłaś.
Oh, I,
Dopadnę cię.
I'm going to get you. You're going to pay for this one, I'll tell you that.
Zapłacisz mi za to.
It never fails.
Nigdy ze mną nie wygrasz.
Sally, you're never going to win.
Where do you think you're going?
Dokąd idziesz?
Hey, come back here.
Prosimy o uśmiech. Wracaj. Nie waż się mnie zostawiać.
You walk out on me, Stephanie. Don't you dare walk away from me. Ow!